Szanowni Państwo, z ręką na sercu przyznaję, ta przerwa trwała trochę dłużej niż sześć minut, ale myślę, że w tym przypadku warto było troszeczkę poczekać, bo już przed nami druga część dzisiejszego wieczoru i w tym momencie chciałbym przedstawić jeszcze raz i poprosić Państwa oczywiście o gorące przywitanie, bo przed nami pan Stanisław Tym.
Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, ja Państwa strasznie przepraszam, ale ja pierwszy raz w życiu naprawdę dostaję takie brawa na wejście, więc uważam, że byłbym idiotą, gdybym nie skorzystał z okazji. Niech się Państwo nie obrażą, ale ja wejdę jeszcze raz. Dziękuję.
No dobrze, e, chyba jesteśmy gotowi. W takim razie zaczniemy może od Misia, dobrze, bo Miś e, przed chwilą się skończył. E, Kroniki polskiego kina mówią, że pomysł na Misia jest trochę wcześniejszy, ale że równo czterdzieści lat temu, to znaczy latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, pan razem ze Stanisławem Bareją siedzieliście w pana domu na Suwalszczyźnie i pisaliście scenopis do filmu Miś. I stąd y, pierwsze bardzo ważne pytanie, czy robiliście panowie wypady do Augustowa?
Codziennie. Trzy razy dziennie.
Dobrze, to już odhaczyliśmy ten obowiązkowe, obowiązkowe pytanie Augustów, ale tak już bardziej serio pytając, czy mógłby pan może opowiedzieć trochę o tej pracy, bo wydaje mi się to bardzo ciekawe, jak powstaje takie nieśmiertelne prawie że dzieło. Jakie mieliście panowie oczekiwania wobec tego filmu, jak w ogóle się pracowało nad, nad, nad tym scenariuszem?
Proszę pana, znaczy proszę Państwa, to wie pan, no, robi się film, znaczy pisze się scenariusz filmu komediowego, więc no to jest, ja, znaczy ja, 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 ja uważam, że to jest mój zawód, to znaczy nawet muszę się Państwu pochwalić, dobry wieczór Państwu, już mówiłem, że W którymś wydaniu encyklopedii P W N-u nagle okazało się hasło pod tytułem Stanisław Tym. Więc ja przeczytałem to hasło z, z, oczywiście natychmiast. Notatka jest krótka raczej, taka tam na, na ja wiem, tam sto wyrazów może. Ale najważniejsze jest Stanisław Tym, komediopisarz. I ja uważam, że to jest trafione w dziesiątkę, bo ja rzeczywiście czuję się zawodowo komediopisarzem. To jest zawód trudny, bardzo. I o tym, że jest trudny, wiedziałem od początku i byłem w tej sprawie u wielu mistrzów komediowych, komediopisarzy. No tak po prostu, żeby od nich usłyszeć różne porady i opinie i przedstawiać im teksty, które pisałem, pytać o, o znaczy poprosić o recenzję, o uwagi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Miałem bardzo, na szczęście, szczęście miałem po prostu, muszę powiedzieć, dlatego że z wieloma ludźmi rozmawiałem z najwyższej, najwyższej półki, bo przecież tak, był teatr w Warszawie, był teatr Syrena, teatr, w którym wystawiano komedie i składanki komediowe, i, i teatr Buffo, który też miał, właściwie był taki pewnego rodzaju dodatkiem do Syreny. I tam w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku ja już taki troszeczkę tam pisałem wtedy do, do jeszcze takich dialogów w miarę dowcipnych, na ile potrafiłem, do telewizji. I